Witajcie moi drodzy. Od razu przepraszam Was za światło, ale niestety lepszego nie będzie. W tym momencie na dworzu jest naprawdę strasznie ciemno. E, mimo tego, że jest godzina dziesiąta, myślę, że jaśniej nie będzie przez najbliższy czas. Ja mam jeszcze okna od takiej strony, że naprawdę światło jest trudno złapać, jeżeli nie ma lata. Także no niestety, musicie jakoś wytrzymać przy tego typu świetle. Dajcie mi znać, jeżeli da, wiecie, jak się da to pod-, poprawić przy zwykłych lampkach, czy macie jakieś własne sposoby. Ym, no i tyle. Zaczynajmy. Dzisiaj postanowiłam przyjść do Was z taką, myślę, bardziej pogadanką niż recenzją, mimo że mam przy sobie kilka książek. Na temat weganizmu, na temat mojego weganizmu, y, moje, mojego wegetarianizmu. Ym, Prawda jest taka, że ja wegetarianizmem zainteresowałam się jeszcze w liceum, to była, ym, to był koniec pierwszej klasy liceum, także można powiedzieć, że na tę Wielkanoc minie dziewięć lat tak naprawdę, myślę, że coś koło tego. Ym, usiadłam któregoś piątku do obiadu, u nas w piątki, ym, kiedyś zawsze były ryby zamiast, y, zamiast, y, cięższego mięsa. I tak po prostu, pomijając fakt, że nie znosiłam ryb i tak naprawdę większości rodzajów, y, potraw robionych z mięsa też, y, po prostu spontanicznie postanowiłam, że tej ryby nie zjem i że mam dość i że nie będę już jadła mięsa. Myślę, że miało, miało na to też duży wpływ to, że w liceum poznałam pierwszą osobę, która była, e, wegetarianinem, wegetarianką. Była to moja koleżanka z klasy. Dużo też dowiedziałam się na sam temat, y, od niej, od jej rodziców, którzy od wielu, wielu lat są wegetarianami. I właściwie myślę, że wtedy to się zaczęło. Aczkolwiek przyznam szczerze, że w tamtym momencie, oprócz tego, że rzeczywiście troszczyłam się o zwierzęta, w sensie takim, em, emocjonalnym, e, myślę, że większy wpływ na to wszystko miało ta, ten wpływ koleżanki. Nie powiedziałabym moda i nie powiedziałabym też, że tylko zwierzęta. No, sami wiecie, jak to działa, tak? Ktoś robi coś innego. Ja generalnie zawsze <laughs> starałam się być inna od pozostałych ludzi i tak mi zostało do dzisiaj. E, I wtedy właściwie też. Nie jestem Wam dzisiaj w stanie powiedzieć, jakie tutaj powody przeważyły. Ym, Mój wegetarianizm wtedy trw-, trwał dłużej niż trwa w tym momencie, dlatego że miał miejsce od końca pierwszej klasy liceum do bodajże pierwszego roku studiów, także myślę, że było to około trzech lat. Y, Przerwałam, przerwałam z wielu względów. Przerwałam ze względu na to, że po prostu byłam pod ogromną presją. Y, I tutaj nie rodziców, tylko dziwo chłopaka, y, ludzi wokół mnie. E, No i również tego, że nie potrafiłam zdrowo się odżywiać, po prostu nie umiałam. Tak naprawdę moimi, e, Moją podstawą diety na wegetarianizmie były zapiekanki z serem i, <laughs> i kakao na kolację. Mimo że jadłam bardzo dużo, no nie było to zdrowe jedzenie, tak? Najczęściej szłam do Greenwaya, bo nie chciało mi się samej gotować, jeżeli chodzi o zastępniki mięsa. Nie były to warzywa strączkowe, w ogóle warzyw jadłam naprawdę bardzo mało, owoców właściwie też, głównie to były właśnie bułki z serem, pasztety sojowe i zastępniki mięsa, takie jak jakieś tam nuggety, tofu burgery czy, czy kotlety sojowe takie robione z proszku, także no też nic absolutnie zdrowego. I właściwie na tym polegał wtedy mój wegetarianizm. Szybko z niego zrezygnowałam, znaczy szybko, no trzy lata to nie szybko, ale mimo wszystko tak się to ułożyło w mojej głowie. I właściwie zrezygnowałam z niego i tak do lutego dwa tysiące czternastego roku właśnie nie byłam wegetarianką, nie myślałam o tym, tłumaczyłam się stwierdzeniami, że wegetarianizm nie jest dla mnie, że nie wszyscy mogą być wegetarianami, że mi się wzrok osłabił, już takimi bzdurami tłumaczyłam właśnie a propos wzroku. Jakoś nie brałam pod uwagę tego, że siedzę bez przerwy przed komputerem i czytam książki po ciemku. Tylko tego właśnie, że przez wegetarianizm wzrok mi się osłabił. No ale co poradzić. No i słuchajcie, w lutym, pierwszego lutego dwa tysiące czternastego roku, jakoś tak się złożyło, że był to pierwszego lutego akurat, um, oglądałam po raz kolejny wykład Gary'ego Jurowskiego, który można spokojnie znaleźć na YouTubie, także serdecznie Wam polecam, żebyście wpisali i sobie obejrzeli. No i coś mi się, słuchajcie, przeklikało w głowie. Przypomniałam sobie te wszystkie idee, które miałam w głowie w trakcie bycia jeszcze w liceum. Przypomniało mi się, z jakiego powodu nie chciałam jeść mięsa, z jakiego powodu y, to wszystko wcześniej miało miejsce. No i co było dosyć dziwne, mamie powiedziałam, że będę tylko ograniczała, że nie trzeba jeść takich ilości i tak dalej. I też właściwie tak myślałam, tak, że po prostu ograniczę, że będę jadła mięso raz w tygodniu i w ogóle. No i sprawdziło się to przez pierwszy tydzień, po czym po prostu yy, nawet nie jestem pewna, czy zjadłam coś mięsnego przez ten pierwszy tydzień tak naprawdę, ale przez ten pierwszy tydzień po prostu mówiłam, że będę jadła mięso raz w tygodniu, że częściej nie trzeba. No i prawda jest taka, że od pierwszego lutego dwa tysiące czternastego nie miałam mięsa w ustach. Czuję się, czuję się z tym absolutnie świetnie, naprawdę cudownie. Fakt, że ja nigdy za mięsem nie przepadałam, nie czułam się po nim dobrze, jeszcze biorąc pod uwagę moje problemy hormonalne, mięso w ogóle nie powinno być częścią mojej diety. No ale to na pewno w innych filmikach, dlatego że To nie jest filmik o tym, dlaczego nie <laughs> powinno się jeść mięsa i nabiału, tylko po prostu o mojej historii odżywiania. No i od tego pierwszego lutego dwa tysiące czternastego roku przeczytałam mnóstwo książek, obejrzałam mnóstwo filmów, mnóstwo poradników przeczytałam na temat wegetarianizmu, weganizmu, sposobu odżywiania, mnóstwo porad na temat tego, jak zdrowo schudnąć, dlatego że przez to, jak zaczęłam chorować na hormony, zaczęłam też bardzo tyć. Kiedyś ważyłam sześćdziesiąt pięć kilo, w tym momencie ważę osiemdziesiąt cztery. Także y, kiedyś ważyłam jeszcze więcej, jakiś rok temu to było prawie dziewięćdziesiąt kilo. E, oczywiście nie twierdzę, że nie jadłam. Jadłam ogromne ilości, ale w momencie, kiedy chorujesz na hormony, to też nie jest takie łatwe. Po pierwsze, bierze cię napad głodu, który jest naprawdę trudno powstrzymać, a po drugie, rzeczywiście ten tłuszcz, nie wiem, czy można powiedzieć, że wiąże się szybciej. Po prostu szybciej się tyje i dużo łatwiej się tyje w momencie, kiedy ma się problemy hormonalne i jeszcze bierze się hormony. Na pewno dziewczyny, które mają takie same problemy jak ja, doskonale to wiedzą i rozumieją. Także ym, czytałam też mnóstwo na temat tego, jak zdrowo schudnąć na roślinnej diecie, lecz w dalszym ciągu wegetarianizm, tylko wegetarianizm miał dla mnie znaczenie, jeżeli chodzi o kwestię ideologiczną. O weganizmie ciągle myślałam jako o diecie, która pomogłaby mi być zdrowszą, aczkolwiek nie myślałam tutaj o aspektach raka i chorób cywilizacyjnych. Myślałam po prostu o tym, jak być szczupłą i wiedziałam, że weganizm jest to najlepsza ku temu dieta. I tak naprawdę coś bardzo intensywnie zmieniło się przez ostatni miesiąc. Miesiąc temu zaczęłam czytać książkę pod tytułem Weganizm autorstwa Kathy Freston. Książka, którą wypożyczyłam z biblioteki tutaj mojej najbliższej, y, ursynowskiej, z Ursynoteki. Książka, która była pierwszym tak naprawdę, pierwszym takim katalizatorem do otwarcia oczu. Jest o tyle fajna, słuchajcie, że dzieli się na tak zwane obietnice. Mamy tutaj dziesięć obietnic na temat tego, co da nam dieta wegańska. Obietnica pierwsza. Twoje ciało bez wysiłku odnajdzie i utrzyma idealną wagę. No i to było już dla mnie oczywiście w tym momencie najbardziej ciekawe, najważniejsze w momencie, kiedy właśnie przeglądałam tę książkę w bibliotece. Wzięłam ją ze sobą i zaczęłam czytać. Obietnica druga również była dla mnie ważna. Obniżysz ryzyko zachorowania na raka, choroby serca i cukrzycę, a nawet cofniesz choroby, które już u Ciebie zdiagnozowano. I tutaj możemy przeczytać między innymi o doktorze Campbellu i Esselstynie, którzy są dosyć znani właśnie, jeżeli chodzi o ich badania nad y, wpływem diety zachodniej na choroby cywilizacyjne, na raka przede wszystkim. Obietnica trzecia, będziesz żył dłużej i lepiej. Obietnica czwarta, zejdziesz z drogi prowadzącej ku niebezpieczeństwom. Obietnica piąta, zaoszczędzisz pieniądze.
Obietnica szósta. Diametralnie zmienisz swój ślad dwutlenku węgla i zrobisz najlepszą rzecz, jaką tylko można uczynić dla środowiska. Obietnica siódma. Pomożesz zaopatrzyć w jedzenie biedną część świata. Obietnica ósma. Zredukujesz cierpienie zwierząt. Obietnica dziewiąta. Będziesz podążał ścieżką mądrości wielkich duchowych tradycji. Obietnica dziesiąta. Będziesz się rozwijał, a świat pójdzie za tobą. Książka jest naprawdę niesamowita, bardzo ciekawa. Na końcu znajdziemy przepisy, aczkolwiek przepisy nie przypadły mi do gustu, ponieważ moim zdaniem są zbyt wydziwnione. Albo są zbyt wydziwnione, albo są bardzo przetworzone. Także jest to taki weganizm dla opornych, dla osób, które bardzo lubią jeść niezdrowe jedzenie. No i trochę te przepisy kłócą się z obietnicami, tymi zwłaszcza pierwszymi zdrowotnymi, bo trzeba pamiętać o tym, że weganizm może być zdrowy, nie musi być zdrowy. Możecie na weganizmie jeść takie świństwa, że <laughs> będziecie chorowali niemal tak samo jak na zwykłej, na zwykłej tradycyjnej diecie, także to jest dosyć ważne. No i słuchajcie, przeczytałam tę książkę jakiś miesiąc temu. W międzyczasie obejrzałam również Widelce ponad noże. Serdecznie Wam ten film polecam. Można go obejrzeć na Kinomanie, kinoman kropka t v, całkowicie za darmo, z polskimi napisami. Również jest tam mowa y, głównie o doktorze Campbellu i Esselstynie, na temat ich odkryć, na temat diety roślinnej. Są podane konkretne przykłady pacjentów, którzy cofnęli na przykład cukrzycę i wieńcówkę za pomocą diety roślinnej. Także rzeczy, które w tym momencie uznaje się za niemożliwe i uleczalne, powiedzmy, tylko za pomocą leków. Także jest to naprawdę niesamowite, świetne podejście. Także tak naprawdę trudno mi powiedzieć, co tak zrobiło i sprawiło, że w mojej głowie coś kliknęło. Trudno mi to nazwać jednoznacznie. Na pewno była to ta książka i na pewno były to filmy głównie na temat tego, w jaki sposób hoduje się teraz mięso i co też ma duży związek z hodowlą mięsa, w jaki sposób traktuje się zwierzęta, nie tylko w ubojniach, ale w miejscach, gdzie na przykład kury znoszą jajka, albo krowy mają tylko takie przeznaczenie, że są po prostu podłączane do dojarek i wykorzystywane do produkcji mleka, tak? To też nie jest tak, że jeżeli nie jesz mięsa, a pijesz mleko, to nie krzywdzisz, nie krzywdzisz zwierząt, bo droga zawsze jest ta sama, pomijając fakt, w jaki sposób te zwierzęta się traktuje, co też jest absolutnie nieetyczne i niemoralne, ale o tym w innym filmiku. Dzisiaj mówimy o mojej drodze na temat właśnie zdrowego odżywiania i jednocześnie weganizmu nakierowanego ideologicznie. W międzyczasie przeczytałam również książkę Ciało i ducha ratować żywieniem Ewy Dąbrowskiej. Ewa Dąbrowska jest doktorem, który poleca również dietę roślinną. Tutaj w jej oczyszczaniu polecane są głównie niskokaloryczne owoce i warzywa, które mają oczyścić ciało ze złogów, z toksyn, takie jak na przykład kiszonki, jabłka, jakieś podstawowe warzywa gruntowe. Książka, którą przeczytałam w całości, dosyć ciekawa. Jest to zapisany cykl Cykl audycji w Radiu Maryja, o dziwo. Ja chyba w ogóle kiedyś mówiłam o tej książce na moim kanale. Także też książka dosyć sporo dająca do myślenia, ale jednak ukierunkowana tylko na dietę i na zdrowie. Również właśnie w taki sam sposób nacechowana książka Beaty Sokołowskiej Alkaliczny styl życia. Bardzo ciekawa książka, również dająca do myślenia, ale mimo wszystko powiem Wam szczerze, że to, co dało mi do myślenia najbardziej, to jest właśnie sposób traktowania zwierząt w ubojniach i w miejscach, gdzie produkuje się mleko, jajka i tak dalej. Dlatego, że do mnie niestety nigdy, niestety może i na szczęście, nigdy nie trafiał tylko i wyłącznie aspekt zdrowotny weganizmu. Nie w takim sensie, że w niego nie wierzyłam, ale po prostu człowiek dopóki naprawdę poważnie nie zachoruje, nie przejmie się swoim stanem zdrowia i tak jest dosyć często. W tym momencie, właśnie dzisiaj, w dniu, w którym to oglądacie, nagrywam w poniedziałek i zaraz po nagraniu ten filmik opublikuję, yy, mijają dwa tygodnie, od kiedy jestem na ścisłym weganizmie. Pomijając fakt, że zawsze byłam uzależniona od słodyczy, których nie potrafię sobie odmówić, ale wybieram słodycze wegańskie, typu Oreo, typu y, o dziwo <laughs> mieszanka y, krakowska z Wawelu, która jest w stu procentach wegańska. Byłam naprawdę ogromnie zaskoczona. Y, no i kilka innych rzeczy, ale generalnie jestem na stuprocentowym weganizmie, łącznie z tymi słodyczami. I co jest dziwne, jedząc codziennie po kilka ciastek, czy cukierków, czy innych tego typu rzeczy, jakoś nie jedząc stuprocentowo zdrowo, tak? Bo jakieś pewnie piętnaście do dwudziestu procent mojej diety to są jakieś przetworzone produkty. W ciągu tych dwóch tygodni schudłam już kilo osiemset, właściwie jedząc ciastka i niewiele robiąc. Także yy, widać naprawdę, że dieta roślinna pomaga oczyszczać się, pomaga to wszystko spalać, pozbywać się tego. Yy, to jeżeli chodzi o moje własne doświadczenia. Mniej więcej od tygodnia odczułam ogromną poprawę, jeżeli chodzi o jakość snu. W dalszym ciągu śpię po siedem osiem godzin, bo tyle właśnie snu potrzebuję, ale mimo wszystko czuję taki większy wewnętrzny spokój, takie zrelaksowanie, mam więcej energii, dużo lepiej mi się śpi i jestem po prostu dużo spokojniejsza. Coś, czego wcześniej nie udało mi się nigdy osiągnąć. Mam nadzieję, słuchajcie, że wytrwam w diecie wegańskiej. O dziwo, za tym podejściem naprawdę nie jest mi trudno, dlatego że jak sami wiecie, do weganizmu podchodziłam już kilka razy i kończyło się to bardzo różnie. Tym razem mam nadzieję, że mi się uda, tym bardziej, że robię to bardziej właśnie, znaczy bardziej, w ogóle robię to ze względu na zwierzęta. Tutaj aspekt zdrowotny jest drugorzędny, aczkolwiek też jest bardzo ważny. Serdecznie Wam polecam, żebyście obejrzeli Widelce ponad noże. Na YouTubie, kiedy wpiszecie weganizm, jakieś badania naukowe, coś takiego, zawsze wyskoczą Wam naprawdę ciekawe filmy na temat tego, co robi z nami zachodnia dieta, dlaczego mięso nagle zaczęło być konsumowane w takich ilościach, ponieważ jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat temu nie miało to miejsca. Mięso nie było takie popularne, Propaganda dotycząca mleka, tego, że trzeba mleko pić codziennie i dzieci, i osoby w dorosłym wieku, co jest już kompletną głupotą, również powstała dopiero w okolicach lat trzydziestych, czterdziestych w Stanach Zjednoczonych. Wystarczy, słuchajcie, odpowiedzieć sobie na jedno pytanie. Czy społeczeństwo, które twierdzi, że mięso i mleko są zdrowe i sprawią, że będziesz długowieczny i będziesz się świetnie trzymał, będziesz miał mocne kości, czy powtarzanie takich rzeczy przez społeczeństwo naj, najbardziej chorych ludzi na całym świecie, największych grubasów, ludzi, którzy w ciągu roku umierają na raka w tak ogromnych ilościach, czy słuchanie się ludzi z takiego społeczeństwa jest naprawdę mądre? Myślę, że każdy z nas powinien znaleźć swój rozum i mimo wszystko sprawdzić, co jest dla nas naprawdę dobre, rozejrzeć się wokół, co się dzieje, dlatego że najprostszy polski przykład, w trakcie komuny nie było dostęp, nie było dostępności do takiej ilości produktów odzwierzęcych. I ludzie byli szczupli, najczęściej zdrowi. Odsetek raka był niewielki, tak jak przez wszystkie inne pozostałe wcześniejsze stulecia. Tak naprawdę procent, na jaki ludzie teraz umie-, umierają na raka, chorują na raka, jest tak ogromny w porównaniu do lat wcześniejszych, że myślę, że naprawdę warto się nad tym zastanowić. Słuchajcie, no myślę, że to tyle. Minęły dwa tygodnie. Mam nadzieję, że będą mijały kolejne tygodnie. Postanowiłam, że jeżeli coś mi z tego wyjdzie, to będę kontynuowała serię wegańską na moim kanale. Na początku wydaje mi się, że będą to po prostu filmiki podsumowujące, na przykład po każdym miesiącu. Wypisałam sobie taki, mm, taką tabelkę z celami, ponieważ ja oczywiście niczego y, z rzeczy trudniejszych nie potrafię robić bez wypisania sobie tabelki z celami, taki już mam charakter. Także ym, myślę, że za miesiąc zobaczymy się znowu. Wydaje mi się, że tak właśnie będzie, ponieważ tym razem dieta wegańska nie przychodzi mi z większym problemem. Oczywiście oprócz diety powoli zaczynam interesować się mm, kosmetykami, ubraniami bez żadnych składników odzwierzęcych. Na początku bez składników odzwierzęcych, później bez y, testowania na zwierzętach. To już jest troszeczkę trudniejszy aspekt, ponieważ w internecie roi się od kłamstw, a no, umówmy się, że jednak internet jest najprostszym źródłem informacji, także będę musiała tu jakoś przecedzić przez sito te wszystkie informacje. No i cóż, życzcie mi powodzenia, piszcie, jakie Wy macie doświadczenia i co myślicie o tym wszystkim. Dzisiaj mówię do Was po dwóch tygodniach weganizmu, mam nadzieję, że za miesiąc zobaczymy się z kolejną, yy, <laughs> z kolejną odsłoną i opowiem Wam, jakie to wszystko miało efekty półtora miesiąca. Pozdrawiam Was serdecznie, yy, komentujcie, subskrybujcie, piszcie, co o tym wszystkim myślicie, piszcie do mnie dalej maile. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!